Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest Farming Simulator 2013. Witam w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku sprzedawałem jeszcze ziarno, a w jeszcze poprzednim kosiłem rzepak. W tym odcinku jeszcze muszę zająć się wywozem gnojówki. Także wywiozę gnojówkę na pole właśnie po rzepaku. Zrobię to sam, z tego względu, że nie za bardzo mielibyśmy co robić tutaj we dwóch z Titusem. Także zrobię to sam, a już w przyszłym odcinku pokażemy na multi orkę plus bronowanie. Przy okazji weźmiemy sobie zrobioną wcześniej paszę TMR i uzupełnimy sobie zapasy w oborze. Ok. Mamy jej tutaj sporo, także na pewno nam wystarczy. Musimy włączyć sobie chudy, bo nie będziemy wiedzieli, kiedy będzie pełne. Ok. Już jest pełne. Jedziemy sobie, odstawimy teraz z powrotem paszowóz. Może tym razem go odstawię tutaj. Jeszcze możemy cofnąć. Dobra, wydaje mi się, że będzie ok. No jeszcze, dobra, cofniemy kawałeczek. Dobra, teraz już na pewno będzie dobrze. Nie tu. Odepniemy sobie i jedziemy od razu po beczkę. Beczka jest napełniona. W jednym z poprzednich odcinków ją napełniliśmy w międzyczasie. Możecie to sobie zobaczyć w odcinku z wypychaniem obornika.
Ok. Beczka jest pełna, jeszcze raz wam pokażę. I jedziemy sobie już teraz prosto na pole. Normalnie użyłbym sztucznego nawozu i rozsiewacza, ale skoro mamy sporo gnojówki, to musimy ją wykorzystać. Także powolutku sobie dojedziemy tam z beczką. Beczka, jak widać, jest solidna. Jeszcze nie wiem, jaką ma szerokość roboczą, ale jakichś wielkich odległości się nie spodziewam. No ale to się okaże podczas pracy. Jest to beczka Garanta. Ok. Włączymy sobie chód. Wydaje mi się, że no nie jest najgorzej. Tutaj są takie omijaki tego rzepaku, no ale niestety będziemy to musieli zaorać. No myślałem, że będzie gorzej z wydajnością tej beczki, ale widzę, że całkiem szeroko rozlewa gnojówkę. Także nie ma potrzeby rozsiewania nawozu sztucznego, skoro mamy tyle gnojówki i obornika. Myślę, że na to pole ta beczka nam no prawie starczy. Ewentualnie pojedziemy drugi raz.
Tak jak widzicie, pieniędzy mamy na minusie. Po ostatnim odcinku troszeczkę czasu minęło. No i wiadomo, maszyny kosztują, a zakupiliśmy w międzyczasie zakupiliśmy maszyny. Kupiliśmy kosiarkę na przedni tuz oraz kosiarkę na tylni tuz boczną. I kupiliśmy zgrabiarkę. Została nam do kupienia jeszcze przetrząsarka, ale to przy następnych zakupach dopiero. Prawdopodobnie, no nie jestem pewien, ale to już jest ostatni lub chyba tak, to jest chyba ostatni odcinek, który możecie zobaczyć tego Belarusa. <clears throat> Będziemy go sprzedawać z tego względu, że psuje nam się przedni most. Prawdopodobnie od pracy z turem. Dokładnie nie wiemy, ale no skoro się psuje, to nie będziemy go na siłę trzymać. Teraz sobie cofniemy. Włączę chód, bo nie wiem, kiedy można uzupełniać. No i nie można. Prawdopodobnie trzeba podjechać bliżej wylewu szamba. O, teraz. Także to już jest jego ostatni odcinek, ostatnia praca w polu. Ewentualnie go zostawimy jeszcze na kolejny odcinek, gdzie będziemy orać pole. Ale nie wiemy, jak sobie ten przedni most poradzi. <clears throat> Prawdopodobnie nie będziemy ryzykować i kupimy po prostu jakiś zamiennik.
Jeszcze do końca nie wiem za co, ale kupimy. Zamierzam zawieźć dwie przyczepy, te duże kukurydzy, do biogazowni. Tam ją sprzedać kiszonkę. Wtedy może jakiś pieniądz nam się pojawi na koncie. Aczkolwiek nie wiem, czy to jeszcze zrobię. Zrobię to prawdopodobnie poza odcinkiem, ponieważ bodajże w pierwszym odcinku na multiplayer pokazywaliśmy koszenie kukurydzy. Dlatego teraz nie będę wam tego pokazywał po raz kolejny. Mogłoby wam się to wydawać już monotonne. Dlatego zrobię to poza odcinkiem. Oczywiście całego pola nie skoszę, tylko odpowiednią tam część. Resztę dokończymy albo wspólnie, albo dokończymy to z jednym z widzów. Tak jak mówiłem, przyjmujemy już zgłoszenia. Kilka zgłoszeń już się pojawiło. Czekamy na kolejne. Ugadamy sobie tam przez mail termin, godzinę i inne takie przydatne informacje. Także zachęcam. Tak jak widzicie, ciągnik jest mocny, a przez to, że ma zepsuty przedni most, słabiej ciągnie nawet z taką beczką, która już nawet nie jest pełna. Miał problem podjechać pod górkę, także sami widzicie, że w niezbyt dobrym stanie on jest.
I to by było tyle z tego odcinka. Prawdopodobnie rozsiewacz do nawozu zostanie wkrótce sprzedany. Ale niewykluczone, że też go zostawimy, bo może jeżeli trafi nam się jakieś większe pole, to po prostu użyjemy właśnie rozsiewacza sztucznego nawozu. A póki co możemy używać obornika i gnojówki. Poza odcinkiem, tak jak mówiłem, dwie lub trzy te przyczepy skoszę kukurydzy sieczkarnią i zawiozę do biogazowni. Tam przerobię to na kiszonkę, a następnie sprzedam. I to tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym będzie już na pewno multiplayer, także dziękuję i cześć.